E, witam bardzo serdecznie na dwudziestym pierwszym. Już nam się udało dwadzieścia jeden fotodejów zorganizować. To jest dwudziesty pierwszy, oczko szczęśliwy.
Dzień dobry, nazywam się Stanisław Zaręba i jestem od blisko trzech lat prezesem zakładów tutaj widzewskich. Chciałem powiedzieć, że serce mi się raduje, że tak dużo osób tutaj przyszło, a jeszcze bardziej mnie się raduje, że wśród Państwa jest tak wiele osób młodych.
Dzisiaj niekonwencjonalny sposób robienia zdjęć, bez aparatu tradycyjnego.
Tak, tak, choć z głębsza, z grubsza generalnie nie ma to znaczenia, ponieważ jest to matryca, jest to pięć megapikseli, liczy się konwencja, liczy się pomysł i liczy się to, co człowiek ma w sobie głęboko, a nie jakim sprzętem dysponuje.
Nie jest trudniej, małe przyciski, nie ma za bardzo jak, jak trzymać.
Tak, jest trudniej, oczywiście, że tak. Ale jak jest trudno, to jest więcej frajdy. To znaczy się, że jest fun. A jak jest fun, to jest zabawa.
Jak się podoba dzisiejszy photo day?
Podoba się, ze względu na to, że studiuję architekturę, więc <laughs> nie są mi obce tutaj konstrukcje. Bardziej się przyglądam, bo zdjęć mam już setki takich.
Pierwszy photo day?
Nie.
Który?
<laughs> Trzeci albo czwarty.
Jak wam się podoba dwudziesty pierwszy photo day?
Całkiem ciekawie, bardzo tak fajne wnętrze, bo, bo jest sporo przestrzeni. I, i naprawdę można znaleźć w miejscu, gdzie jest pusto, dużo bardzo ciekawych rzeczy. Jakieś kłódki, jakieś tam śmieci.